Cześć kochani, witam Was dzisiaj w filmiku pod tytułem Haul zakupowy, ponieważ uzbierałam się trochę tych rzeczy, a nie chcę, żeby po prostu wszystko się rozpierzchło po domu, tak i dlatego dla Was to nagrywam. I zostańcie do końca, ponieważ jeszcze na samym końcu będzie open box. Więc zaczynając na początku kupiłam Łaci karmę. Karmę kupiłam Happy Dog i to jest Happy Dog Toskania. I tak, kupiłam, tu jest kilogram, a kupiłam jej 4 kilo paczkowane tak i 1 kilogram to było 16 zł i 10 groszy. I do tego dołączane było drugie kilo, czyli one były tak złączane, ale już niestety przepraszam Was, że Wam tutaj nie pokażę, ale no rozcięłam to i przysypałam tutaj do pojemniczka na karmę i zostawiłam tylko tą, żeby Wam pokazać. Więc tak ona wygląda i tak. Następnie kupiłam Łaci szampon, jednak z Trixie teraz, ponieważ moja mama postanowiła, że teraz go kupimy, ponieważ ładnie on wyciąga Łaci sierść białą. Nie to, że Reksie były inne złe, ale już po prostu mi się znudziła, nie ma jakichś innych, dlatego powróciliśmy znowu do tego samego i kosztował 10 zł i 20 groszy. Następnie to co zwykle, to kupiłam Łaci także tabletki, te na po prostu na uzupełnienie witamin i tak dalej. Jak wiecie, że może wiecie albo nie wiecie, że w Netto jest ten tydzień zwierząt znowu, to kupiłam woreczki na psie odchody, tym razem są w łapki, ponieważ nigdy nie mogłam na nie ich spotkać, więc teraz wzięłam w łapki. I jeszcze w wózku z takimi przecenami w Netto, jak wiecie, nieraz są, to znalazłam taką zabawkę za jedyne 3 zł. Ona jest piszcząca, ale niestety tutaj nie wyciągnęłam piszczałkę, ponieważ Łacia jest mistrzem w wyciąganiu piszczałek i jak dopiero chcę się bawić daną zabawką z nią, to wtedy ją wkładam. I to by było na tyle. Aha, woreczki kosztowały coś w granicy 3 zł, zabawka 3 zł, a i także tabletki 3 zł, więc tak. No i przechodzimy teraz do open boxu naszej widzki Liwii. Od razu Ci z góry dziękuję i Liwia ma także stronę, ma fanpage własny Alfik. Na dole będziecie mieć link Alfik, pies o wielkim sercu. Jeżeli się pomyliłam, to przepraszam bardzo, więc otwieramy. Otwieram przy Was. I tak, już patrzymy, co tu jest. Wow! Zobaczcie, ale słodkie. To jest wiadomość. Hej Klaudia, to ja, Liwia od Alfika. Wysyłam Ci zabawkę w typie Konga dla Łacika oraz małą niespodziankę. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona. Pogłaskaj Łacika ode mnie, Liwia i Alfik. <laughs> Serdecznie także Ci dziękujemy. Jak widzicie, tutaj wielkie zainteresowanie, więc patrzymy, co tu jest.
Więc tak, o Jezu, nie chcę tej paczuszkę. Wow, zobaczcie. <laughs> Karma z Von Weisten z jeleniem. Wow. Dziękujemy, naprawdę. Ja do tego bardzo... Ale super. Dwie bransoletki. Dziękuję bardzo. Są prześliczne. Dziękuję. O, i zabawka w typie Konga. To jest, o, taka niebieska i ona, jak dobrze mi wiadomo, jest z Trixie, więc bardzo dziękuję. Łacie na pewno się będzie bawić nią. Za chwilę po nagraniu tego filmiku już jej napełni i zobaczymy, jak się będzie nią bawiła. Więc tak, paczuszka już jest pusta. Bardzo Ci dziękuję, także Cię pozdrawiamy. Oczywiście pogłasz od nas Alfika. Jeżeli byście chcieli wysłać nam paczuszkę, to napiszcie do nas na fanpage'u, a podam wszystkie namiary, więc do zobaczenia, widzimy się w następnych filmikach. Pa, pa!